Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj zagramy sobie takim swarmem, powiedzmy KP. Taką koncepcją, którą już kiedyś pokazywałem na kanale, która opiera się o mewę i opiera się o Maćku, który dosyć szybko swarmuje, też w połączeniu z fregatami i biedną piechotą, którą możemy kopiować przy pomocy oczywiście królowej Adali. Natomiast od tamtego czasu, bo to było dobrych parę miesięcy temu, doszły nowe opcje do tej talii. Mianowicie Reinhardt został zbufowany ostatnio. Teraz jest całkiem fajny, można od niego rozpocząć. Też on aktywuje, powiedzmy, mewę od razu, bez używania ładunku dowódcy, bufuje jednostki. Także fajne punkciki potrafi zrobić. No i jest fajnym zagraniem na początek rundy, żeby na przykład rundę pierwszą wygrać. Dodatkowo mamy też gąbczastego grzyba, czyli kartę, która pojawiła się tam miesiąc temu, która też oczywiście fajnie tutaj może zagrać dodatkową piechotę, no bo ta karta ma więź oczywiście. Tym samym jesteśmy w stanie szybciej zaswarmować, no bo ta karta, wiadomo, 3 jednostki na stół w jednym zagraniu daje. Także te karty doszły. Poza tym, no, staramy się zaswarmować. Nasza strategia jest taka, że chcemy jakoś doprowadzić do długiej rundy trzeciej, zagrać na przykład w 10-kartowej rundzie obrońcę, potem mewę jako drugą kartę, wtedy mewę odpali się nawet potencjalnie 3 razy. No i potem zaswarmować Maćkiem, zaswarmować właśnie tymi piechotami i wykończyć przeciwnika talizmanami. No i na końcu rzucić Yrden, żeby jednostki przeciwnika zresetować i w ten sposób wygrać. Taki jest nasz plan. No i jak siądzie, no to naprawdę fajne punkciki można zrobić. Natomiast no wiadomo, przeciwnik może mewę jakoś tam usunąć. Przeciwnik może mieć no, więcej punktów, przeciwnik też może nam po prostu poniszczyć jednostki ze stołu, no i wtedy talizmany i mewę cierpią. Ale no z tego, co sobie grałem, to wcale nie jest takie częste. Natomiast trzeba pamiętać, że przeciwko takiemu Skellige no będzie bardzo, bardzo ciężko, no ale wiadomo, no na wszystkie matchupy talia nie może być dobra, także Skellige unikamy i idziemy chyba zagrać. Tyle, co chciałem powiedzieć. Link do talii w opisie. Miłego oglądania. Dobrze, drodzy widzowie, przyjdzie nam się tutaj zmierzyć z Hyperfinem, z tego co widzę.
Szyki!
To nasz Geralt Yrden, o ile go dobierzemy i będzie długa runda trzecia, powinien zrobić tutaj masakrę totalną. Mulligan oczywiście na jazdę. Coś tam na R1 by się przydało. Jedną piechotę wymienię. Kosyniera też na razie wymienię. No i teraz tak, no chcemy tę rundę pierwszą jakoś tam zgarnąć mimo wszystko.
Więc wydaje się, że można by Reinharda zainwestować w rundzie pierwszej. No nie mamy niestety dostępu do fregaty. Fregata byłaby takim standardem oczywiście. Więc chyba zagramy sobie Reinharda.
Jej wysokość wie, co robi.
Oczywiście z formacją, no i będziemy liczyć na to, że przeciwnik nam rundkę odda, bo on tutaj gra z silną dalą, więc może niekoniecznie chcieć grać rundę pierwszą głęboko. To by było nam na rękę, bo my chcielibyśmy długą rundę trzecią, no niestety lock. No nic na to nie poradzimy. Nic na to nie poradzimy niestety. No dobrze, no to gramy sobie Straż Radowida.
Tylko za burtę nie wypadnij.
I czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Gra też z bombką. Okej. A to sobie po prostu wyciągniemy jazdę.
Naru! Do broni!
I tyle. No problem jest taki, że no nie mamy czym za bardzo grać. Ten deck jest taki bardzo kombogenny i tutaj chcielibyśmy grać długą rundę trzecią. A no niestety no tutaj nie bardzo będzie jak. No przeciwnik też dysponuje mistrzami plag i tak dalej. Więc no tutaj będzie problem. Jak spasujemy teraz, a prawdopodobnie jesteśmy zmuszeni, żeby to zrobić, to potem może być potężna presja w rundzie drugiej. A tu nawet nas przeciwnik przebił. Co oznacza, że pasować nie możemy. A to oznacza gigantyczne kłopoty. No i chyba oznacza to, że musimy poświęcić Adalię, tutaj naszą piechotę i talizman w tej rundzie. Bo wydaje mi się, że inaczej no tego niestety nie uciągniemy. Tak to wygląda. No dobra, no także
Przeznaczenia nie da się oszukać.
no trzeba plan swój dostosować do sytuacji.
Nie masz tu czego do żarcia? Mam głodny pawik.
Czasem tak bywa niestety. Wiadomo, ten Madok też przeszkadza. Mogłem to niby do przodu rzucić, ale zagrałem do tyłu z taką myślą, że jak zagra jakąś bombkę, to może wskoczy Madok w zły rząd. Okej, możemy spasować. Wydaje mi się to poprawne. Jak nie teraz, to kiedy?
Co prawda on może też spasować, Hajdawer wyskoczy i wtedy jest totalna lipa. No ale dobra, wykorzystajmy moment na spasowanie. I liczmy, że jakoś to będzie. No bardzo bym chciał długą rundę trzecią zobaczyć, tak? Tylko że boję się, że przeciwnik tutaj nas spuszuje w R2 i w ten sposób zmiażdży, bo jednak tam Gładyszka, dowódca, to jest potężna presja.
Ciekawy wybór.
Jeszcze przeciwnik się fregaty wyzbył przy okazji, no szkoda. Fregata byłaby fajną kartą antyblidową, jako taką. Dobrze, no Natalis w desant. Drogich kart mulliganować nie możemy, bo potem ich nie dobierzemy. Wykurzyć ich. Setnik jest bardzo mierny. Z tego względu, że ginie od bombki. Kosyniera też wywalimy. Okej, no liczę po cichu na to, że przeciwnik
Ucieka, gdy tylko mnie zobaczy.
tutaj nam odpuści. Zagramy sobie fregatę.
Czarne chmury zebrały się nad Temerią.
Zagramy sobie fregatę tak, żeby przeciwnika przestraszyć. Przy okazji zagrywamy desant, skracamy talię poniekąd. No i zobaczymy, czy przeciwnik będzie inwestował, czy też nie. Bo tutaj no liczymy na to, że Geralt Yrden nam wygra, tak? Okej. Także ideolo. Udało nam się przeciwnika, powiedzmy, że zblefować. I przechodzimy do rundy trzeciej. Może powinienem był zagrać kartę jeszcze, żeby może Hajdawer wyskoczył. A z drugiej strony ten Hajdawer może, jeśli gra go w ogóle, to może mu przeszkodzić bardzo, jeśli nie wyskoczy odpowiednio szybko. Dobrze, no teraz już szukamy kosynierów, szukamy grzyba, szukamy talizmanu. Oczywiście, także tutaj mulligan prosty. Okej, jest talizman. Spoko. No i co? Zaczniemy sobie od obrońcy. Obrońca i potem od razu mewę. Jeśli zagramy mewę jako mając 9 kart na ręku, to ona się może 3 razy potencjalnie odpalić. Ale też może po prostu zostać zablokowana. <laughs> Tak jak to będzie prawdopodobnie w tym przypadku. No tak będzie, no bo przeciwnik gra na pewno na 2 zablokowania. Także no niestety mewę tutaj szału nie zrobi. Może powinienem sobie od Maćko zacząć w takim układzie? To może być nawet lepszy pomysł.
A zacznijmy od Maćko. Wychodząc z założenia, że Mewe i tak ginie za momencik. A znaczy ginie, zostaje zablokowana. Problemem jest ten Madok, tak niestety. Madok niszczy te krowy bardzo skutecznie. Może gdybyśmy grali Wojmira w talii, tylko ciężko tutaj zmieścić takie techy dodatkowe. O proszę.
Jutro nadejdzie lepszy dzień.
No to wykorzystujemy to, że zużył zablokowanie. Może nie będzie miał odpowiedzi. Jest jakaś taka mała szansa na to. O, patrzcie.
Mały kogucik na płocie przysiadł.
Przeciwnik, gdzie twój removal?
Bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
<laughs> Nie ma. Co prawda, no może strzelić tam z Tris, tak? I to może być problematyczne w
Niechaj ziemia zadudni od naszej szarży!
I po nim.
pewnym momencie.
Czysta robota.
Tylko, o, już sobie skrócił talię niestety. O, także niestety nam się nie uda tej mewy ochronić, jakbyśmy się nie nagimnastykowali. Szkoda, że grzyba nie mam. Znaczy, mogę wyciągnąć Straża Dowida i tutaj dać dużo pancerza, ale to i tak jakby zbije nam inspirację, co nie? Chociaż, bo on strzał za 12. Ja to mogę wzmocnić. Tu jest plus 5, plus 7, plus 9. A to i tak zbija inspirację. Także no unlucky. No ale dobra. W takim razie skupimy się na zaswarmowaniu tutaj stołu.
Ja to już nie mam siły.
Wykorzystamy to, że on teraz będzie zbijał mewę, żeby mieć na 100% więź aktywowaną. To taki będzie nasz zysk z tej sytuacji. Łoj, nie ma!
Hercer Android.
Haha! PogChamp! Nie ma przeciwnik odpowiedzi, to w sumie dziwne. <laughs> Może miał nieprzygotowaną talię. Także łubu-dubu!
Raz za wodę, raz na ogień.
Boom! Bufik od Mewę na cały stół. Nice! To nam się podoba. To lubimy. Wiadomo, my tutaj nie mamy przesuwarek, żeby Geralta Yrden ustawiać, ale no po cichu liczę, że przeciwnik nie zagra wokół Geralta Yrden i na przykład wstawi Xartisiusa w ten sam rząd. Bo tutaj ta gładyszka będzie się boostowała 2 punkty co turę. Jakby nie patrzeć.
Okej, dziwne, że nie na mewę. Dziwna sprawa. Nie wiem, czemu przeciwnik inspiracji nie zbił. Jest to dla mnie niezrozumiałe.
W te żniwa mistrz życia czarnych będzie kosić.
Ale nie mój problem. Zagrywamy sobie 12-punktowego kosyniera za 4 prowizji. Okej.
Niosę śmierć. Całkiem dosłownie.
Okej, aj, no dlaczego do przodu? Było 50-50. Ajajaj, szkoda. Szkoda bardzo. W sumie... Bo tu jest jeszcze kosynier. Tak liczę po cichu, że przeciwnik coś zbije z tyłu. Tutaj w sumie już nie mam czym swarmować. Więc może zagram już ten talizman tak po prostu. Chyba tak będzie git. Niech będzie. I dopiero teraz Triss.
Zrobię, co w mojej mocy.
Tak trochę bardzo późno. Ale okej. Trochę późno. Co my tu chcemy wyciągnąć? Sirocco już grał, Geforca grał, czyli tam jest Yennefer, Sartisius i coś. Dobra, zagrajmy Kosyniera.
Chęci są, a już ino buty przysną.
17-punktowy ziomeczek. Totalny kozak. Wydaje mi się, że nam to wystarczy. Może gdyby się nadal była w tym drugim rzędzie z tyłu,
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
to może by nam to siadło. Bo tak to...
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Tak to może nam ciutkę zabraknąć.
O, Gładyszka <laughs> 26 punktów. To jest potęga. Okej, on jeszcze gra taką bombkę. No, gdyby Sina Dal wskoczyła do tyłu, to pewnie byśmy ugrali.
Jakieś ostatnie słowa?
A tak to mamy tutaj reset za chwilę. Reset za 14 plus 12 to jest reset za 26, a tu mamy reset za 24. No tutaj przeciwnik ładnie wokół Yrdena zagrał.
Nienawidzę.
No i nam brakuje, no. 50-50 zadecydowało właściwie. 50-50, bo gdyby Sina Dal wskoczyła do tyłu, to byśmy mieli te... Tutaj zresetowaliśmy za ile? Za 12, a tu byśmy zresetowali za 24, także 12 punktów więcej, tak?
Moje wróżby nigdy nie kłamią.
By było. I byśmy wygrali. Więc no 50-50 przegrane niestety. Może też gdybyśmy grzyba dobrali, byłoby lepiej. No ale było całkiem blisko. A nasz drugi przeciwnik gra tutaj potworkami. To może być nawet całkiem dobry matchup dla nas. Przeciwnik tutaj moc natury, czyli może kościej. A no kości to też taki pasjans, a my mamy Geralta Yrden, co nie? W teorii, o ile go dobierzemy. I tak, talizmanów nie polecam mulliganować, bo potem ich nie dobierzecie. One są dosyć ważne. Kosyniera zawsze można z desantu później, więc wymieniamy. Drugiego również myślę. I tym razem mamy fregaty na R1. Także mamy czym powalczyć jako tako. No i powalczmy. Zaczniemy sobie od fregaty. Przeciwnik nie O, chyba jak rzuci żabę, to też spoko. O kurde, mata?
Zapomnij o smutkach.
Okej, to już się zaczynam bać. <laughs> Widzowie, pomocy. Zaczynam się bać tego deku, nie wiem, co to jest. No ale dobrze. Zagramy Straż Radowida, klasycznie.
Ozery zwą go srogim.
Nie, ale się boję już. Jak widzę takie karty, nietypowe bardzo, to... Ale trochę dziwnie, bo teraz szczurołapkę.
Śmierdzisz strachem, malutki.
Może zagramy drugą fregatę. Czemu by nie? Dobra, zagrajmy drugą fregatę. Może przeciwnik jakiś klogiem gra? No nie wiadomo. Na razie gra świnkę. Okej.
No my tu sobie dogramy jazdę burej chorągwi, żeby sobie skrócić talię i przy okazji tutaj dać żołnierza. Klikamy drugą fregatę również. No i czekamy na rozwój sytuacji.
Chowaniec pani lasu, łaziec bez głowy. Do usług.
Okej. To zagrajmy wykurzyć ich. Klikamy. Mamy jeszcze dwa zagrania w tej rundzie. Jest to setnik oraz talizman w razie czego.
W dół patrzaj. Oczy mam tutaj.
Więc myślę, że to jak najbardziej poczynimy. Jak przeciwnik teraz coś zagra, no to spasujemy. Okej, no w sumie zagrał najgorsze, co mógł dla nas. <laughs> W sumie ładnie wyczekał. O tym nie pomyślałem, a to w sumie dosyć oczywiste było. Także no tutaj ładnie nas przeciwnik ograł na tempo. Powinienem był spasować w poprzedniej turze. Mój błąd. Powinienem był spasować w poprzedniej. Przeciwnik ładnie wykorzystał nasz błąd. No szkoda, no jednak na tym proladerze ludzie coś tam kombinują. I teraz będzie nam bardzo trudno. No, jeden talizman no muszę zmuliganować, bo inaczej nie damy rady. A tutaj przeciwnik ewidentnie na 2-0 kombinuje. Teraz jesteśmy w zasadzie bez możliwości. No dobra, no zagramy mewę od razu w takim razie, nawet bez obrońcy. Musimy tutaj tak troszkę desperacko grać.
Kiszki grają mi marsza.
Licząc na to, że przeciwnik jakoś nam tutaj się podłoży. No dobra, no tutaj zaczynam z... Chociaż w sumie może powinienem tego obrońcę dograć, bo on może czekać z lokiem. A, chyba zagram obrońcę. Dobra. Po to w sumie go gramy, żeby <laughs> chronić mewę. Także zróbmy to. No i będziemy próbować tutaj jakoś to ugrać tym naszym swarmikiem. Mamy troszkę.
Tych punktów. No zagramy oczywiście Adalię. 5, 8. Gramy Adalię do przodu.
Są rzeczy, o których nawet wiedzącym się nie śniło.
To będzie 4, 7. Lepiej do przodu.
Raz za wozem, raz na kozie.
Chcemy mieć dwa sloty na kosynierów. Więc jak będzie 7 jednostek, to jeden kosynier z dowódcy, drugi kosynier z desantu. Powinno być w porządku.
Nie masz ty cię do żarcia?
Okay.
Mam głodny kichnie.
No tutaj jak przeciwnik poleci na all-in, to może to ugramy.
A nawet zjadać.
Bo my wcale tak mało punktów nie mamy.
Ja to już nie mam sił.
No tu lecimy z tematem. To może być całkiem ciekawa, ciekawa sytuacja. To jest w ogóle nasz pierwszy desant dopiero. Przeciwnik gra kuchtę. Zostawił sobie jedno miejsce. Ja zagram po prostu kosyniera. Nie będę wzmacniał dowódcą na razie. Wiem, że tracę punkty, ale wydaje mi się, że warto zatrzymać tego dowódcę na później. Na wypadek, gdyby on też grał Yrdena. <laughs> No to niewykluczone. Nie, to nie jest Yrden, okej.
Osiągniemy nasz cel.
Ale nie ma miejsca na dowódcę. <laughs> Coś tu przeciwnik źle pokombinował. Okej. Okay. Geralt Yrden. 2, 6, 9, 10, 11, 12, czyli 14 punktów robi. Muszę zużyć dowódcę. No dobra, no. Lepiej nie będzie.
Jakieś ostatnie słowa?
A z tyłu 4, 5, 6, nie no. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nie no, to tu lepiej. I pytanie, czy my chcemy zostawić dowódcę, czy talizman? Chyba kartę przewagi wolę.
Jak dobiorę Maćko... O, to dograjmy sobie dowódcę. No i powiedzmy, że jest równa sytuacja. Przeciwnik ma dowódcę, my mamy kartę. Dobierzemy Maćko, Grzyba. Jeszcze będziemy w stanie zaswarmować. Kotako. Ty, no w sumie to chyba jest perfekcyjna ręka. To jest Maćko, 5, 8, 9 jednostek. A nie, no w sumie tylko senior nie wchodzi aż... Nie no, w sumie wchodzi. Tylko można by szukać Reinharda. A nie, no chyba zostawimy w ten sposób. Zostawimy w ten sposób. To jest dużo punktów wbrew pozorom. Będzie cały rząd zbufowanych jednostek. No, talizman wejdzie za 8, no ale... I tak jest w porządku. Kosynier potencjalnie nawet za 12.
Satysfakcja gwarantowana.
O kurde, przeciwnik jeszcze... Wait, fregatę nam dał?
Serca, wątróbki, podroby, delicji.
Wait, <laughs> wait. What? Czemu tak? To nie rozumiem tego. Nie rozumiem tej sytuacji, no ale dobra. To przeciwnik dał nam jeszcze więcej swarmu. Jeszcze więcej swarmu dla nas, to mi się podoba.
Walka może dojść.
Dziwna decyzja oponenta. Ale no już zacieram rączki, bo to chyba będzie winek.
W trakcie posiłku.
To chyba będzie winek. Tak to wygląda. Gramy oczywiście talizman. W następnej kosynier za 12 i jeszcze piana za 6.
A nawet zjadać.
Uwaga, chociaż przeciwnik tutaj dobre punkty kręci. Aj, no jest remis. Ja mam 18 jeszcze.
Magiczne pioruny?
Tylko max.
Jakież to urocze.
Także jest nasza super, mega mocna talia. Triumfuje w tym pięknym stylu. Pięknie tutaj wytrzymaliśmy bleed. No i runda trzecia o 12 punktów wygrana, także jestem zadowolony. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, bo ja komentarze zawsze czytam. No i widzimy się oczywiście jutro. Do zobaczenia.